Okej, witajcie, ja jestem Zirael, ze mną jest Diagoras.
Nie, znowu ona. Nie. <laughs> Nie, i ten babsztyl znowu.
<laughs>
Nie, już myślałem, że się uwolniłem. Ach.
A to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Lord of the Rings, e, War in the North, tak mi się wydaje.
Nie. Nie.
Diagoras bardzo...
Na pewno tego chcesz.
<laughs> Czy ja na pewno chcę zacząć grę?
<laughs> Dobra, jak tu się grało?
Nie pamiętam.
Dobra, już tam. No po prostu się wali.
No.
O.
Dobra.
Ej, patrz, jakiś większy, patrz, ej.
Nie wiem, ja stoję z tyłu i napierdzielam z kuszy.
<laughs> Pocisnął skopa naszą babkę.
To dobrze. Ej, jak się zmieniało broń?
<laughs>
Dobra, już wiem.
O, achievement, potężna dłoń.
Co zrobiłeś?
Nie mam pojęcia.
Ej.
Pod altem były te strzelanki.
No.
Bardzo nawalanki.
O, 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 o. Dobra.
O, tu były te.
Przy, przypominanie sterowania w każdej grze.
<laughs> Nie, najlepszy był powrót do DayZ i te.
No.
I tamto armowe sterowanie, żeby to obczaić.
Oj, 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 oj. Umarłem. Podnieś mnie. Bo zapomnie, zapomniałem pod, o potkach.
Udziel pomocy. Dałem radę.
Mmm, po plecach. Tego trzeba by jeszcze zdjąć.
Dobra. Z flanki.
Do niego nie postrzelam.
Padają pieniądze. A ten co? Ej, to jest jakiś ogrodzony gość.
Jak to? Ja wszedłem.
Ja go... Ja go zniosę.
Ej. A ja wszedłem.
A ja też, ale od góry.
O.
O, nie, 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 idziemy tam, bo te znajdźki.
Wiem, wiem.
Wiadomo.
Wiem, wiem, że znajdźki, tylko... Bo czekaj, bo to jest brutalne trafienie.
Brutalne trafienie.
Combo pięć. Ostateczny cios.
Ej, dobra, tu nic nie ma.
Serio? Żadnych ukrytych...
No, nie wiem.
Znaczy to nie był...
A robiło się tu jakieś dodge, jakieś te uniki super?
Nie chyba.
Dobra, tam dalej... O, spacja, dobra.
O. No, no. Tu, tu, turlanki, te dodge.
<laughs>
O! Nie no, tu chyba nic nie będzie. Bo mogło być wszystko wszędzie.
Nie ma nic, nie.
Kurde, wszędzie. Bo mogło być wszystko wszędzie, tak! <laughs> Wcześniej.
<laughs> Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
<laughs> Oj, tam były statystyki, ja je pominąłem. A chciałem je poczytać. No ale trudno.
Aj, aj, so close.
Closer! Cicho. Mamy cutscenkę.
Albo prawdopodobnie animację lokacji. <laughs> Już.
Jezu, to jak filmiki normalnie Adbustera, czy te... <laughs>
Co?
Że wiesz, full zapowiedzi i później trwa pięć minut.
Bełty. Weź wszystko.
Strzały, weź wszystko. O patrz, idą te miniony.
E... Idę do tego kusznika.
<laughs>
Dobra, pierdzielę.
Tak jest świetnie.
Ciekawe, czy tu mnie... Kurde, tu mnie trafi. Fuck.
Spoko, zaraz zginie.
O.
O.
Umarło. Ja tak trochę... Tak trochę bez sensu pobiegłem, no ale co tam. Mam pomysł.
Zabijajcie wybuchających. <laughs>
Okej. Wzię wziąłem ich na topór.
Kto robił ten dubbing? Znaczy nie, kto robił te napisy?
Hmm.
<laughs>
Fuck, to było głupie.
Nie mogę.
A...
O shit.
E, czekaj. No jest, znowu umieram. Ja, ja, dos
Kobieta mnie chciała podnieść, ale...
ja dostaję spam od Hogatego. Tym, o! E Eradan Koda!
Spokojnie, czekaj.
Ej, dużo ich tu. Podnosi się ta kobieta, czy nie?
Nie no, kobieta, uwaga.
Dalej żyje!
Ej, kobieta chyba też umiera.
No. Nie żyjesz?
Ej, sk- skonałem. I Zirael nie żyje.
O Jezu! Pierwszy fail! <laughs>
What the fuck? Zginęliśmy?
Tak!
O nie, nie.
Dobra, teraz ich trzeba z kuszy po prostu porozwalać z łuku.
Czy ja bym w ogóle tam polazł i go zdjął z tych, tych, z tej kuszy, żeby to pozdejmować, ale tam nie ma dojścia.
No i to jest problem.
Dobra, kusza już nie działa.
A kabalista? Znaczy, nie podejmowalibyśmy, bo, bo byśmy się nie, nie obrócili w ten sposób, wiesz? Nawet.
A.
Tak, bo tak, przetak strzela tylko tutaj, ta balista, a my... Dobra. Teraz... Płonących!
Dumb ways to die.
Płonących! Płonących!
So many <laughs> dumb ways to die.
Aka wybucha wybuchających.
Wybuchające miniony.
Beczki.
Beczki.
Dostał.
A!
A! A!
Zdejmuj tych wybuchających z tyłu.
Nie mogę, nie chcę. Dobra.
Eee. Podbieg do ciebie.
Nie. Mikro.
Ja tam wymikrowałem.
Ja też.
Tam sa- sanktuarium jakieś poszło czy coś. Wybuch. Jeden, drugi. Trzeci.
Alive. Tam jest to miejsce, gdzie się leczy.
No. Ja jeszcze żyję.
Nie, weź go ze mnie. Nie.
Żyjesz?
<laughs>
Dobra.
Masakra wiertarą.
Dobra, za zabijam, zabijam. Mnie też zabija. Jeszcze tak.
Żyjesz?
Tego jeszcze!
Boże.
O, dostałem sanktuarium. Dobra, ja, ja postoję trochę w kółku.
Młot na wrogu.
Nie, no idą dalej.
Idą, Zirael, idą.
Tam jest gościu, którego się nie da uderzyć.
Ale tu jest beczka.
Jaka beczka?
Tam jest beczka, którą można go wybuchnąć, tylko...
Gdzie jest ta beczka? A tam.
Tylko przez to się nie przejdzie.
Czekaj! Patrz na to.
Fuck you! Oshik. Patrz.
Ej, bo ja tam chciałem wejść i to zdjąć. A ty mi przeszkodziłeś.
To nie ja, to mój ptak.
No, trzeba było ptaka nie przyzywać.
On...
Przywołaj ptaka.
On trzeba go poskromić.
Bo ja też właściwie mam tego ptaka, a z niego nie korzystam. Ile ty masz jeszcze ptaków? <laughs> Tak bardzo.
Chyba jednego. Enemy Archers!
A bo ty już tam poszedłeś. Czekaj.
Nie, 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 nie mogę. Nie, po prostu nie.
Bo tu są skrzynki na przykład, wiesz o tym.
Chciałem do tej kuszy.
Okej.
Aha, niestety.
To ja rozwalam skrzynki. Tu jest skrzynka.
Jest
Co?
Ledwo dyszę.
No bo poszedłeś. A to trzeba ładnie robić. Patrz. Trzeba ładnie robić.
Masakra.
No i widzisz. No i proszę. Nie ma. Easy. G G easy.
Nie ma.
Tyle.
Ej, on jeszcze... No.
On jeszcze żył?
What? To jeszcze, jeszcze wciąż żyje.
O. A to ten? To nie ten. To ten drugi.
On jeszcze żyje. Już nie żyje. Chciał mi fraga ukraść.
Dobra, to wygląda, jakby tu gdzieś miał być sekret.
Czekaj, bo ona strzela. Patrz, idą.
Czemu jest stąd?
Bo to jeszcze za wcześnie.
<laughs> No tak.
No. Dobra. Idzie płonący! Dobra, już. I napierdzielamy dalej.
Dobre.
Następny wybuch. Następny wybuch. Ta się bije dzielnie.
Dobra dziewczyna.
Ej, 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 ej. Dobra. Jeszcze ktoś.
Nie wiem, ten tu stoi.
Dobra, już. No, sanktuarium się pole.
No hello.
Co zrobiłeś? O.
Bania, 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 bania.
Ej.
Po co idziesz?
Oni się... Czemu oni się nie ruszają?
No bo to są manekiny do strzelania.
Hmm. Nie sądzę, ale... Okej.
No i uruchomiłeś ich.
Okay.
Teraz to jest takie Toy Story pięć, nie?
Czemu pięć?
A ile było?
Trzy chyba.
To to jest pięć.
<laughs> Ej, chyba po nich.
Nie, co ty?
Ja bym jeszcze z tego postrzelał. Aha. Ej, moglibyśmy tam w sumie strzelać. Ta machina ma tam zasięg.
No to tak, nie wyszło.
Czemu ona biega za tobą?
No nie, weź ją.
<laughs> Wiedziałem, że taka będzie reakcja.
Nie, nie.
Free Six...
Ograbiłeś tutaj te te sterty wszystkiego?
Tak. Tak. Chyba wszystkie, ale jak...
Czemu tu jest jakaś brama, która jest zamknięta?
Żeby była zamknięta. Pewnie zrobimy teraz kółko, otworzymy ją, albo przyjdą za chwilę elfy i nam ją otworzą, bo tu jeszcze elfy były.
A no tak, jeszcze gdzieś tam. Wow. Shit! Zirael!
Przecież ja cię nie zabijam tym.
To nie trafiasz. <laughs> Nie, no dobra, wiem, żebyś mnie nie...
Nie, po prostu... No. Ciebie bym zamiał zabić, proszę cię. Yeah! Yeah!
No, ty chyba miałeś rację, pójdziemy naokoło po prostu.
Patrz. Skrzynka. Będę pierwszy. Ja bym zobaczył, co tu są w ogóle za bronie, bo ja mam jakieś nowe bronie, czy coś w tym guście.
To się chyba pod tabem patrzyło, nie? No tak.
Yy.
Mam lepszą...
Ja mam dla... Nie wiem kogo.
O!
Strażniczka wiedzy.
Ja mam tutaj lepszą jakąś zbroję, lepszy topór. Nie, ja mam młot! O! Wezmę wielki młot emisariusza, będę z młota napierdzielał. Wezmę sobie pierś...
Solidna laska bojowa. To chyba można dać tej.
A możesz i dać. No, nowe buty.
Pokaż, czy masz solidną laskę.
A bo tu mam jeszcze... O! O, dobra. Tu już nie mam nic nowego, a tu coś jeszcze nie. Tu, ma, tu mam tylko tyle rzeczy na sprzedaż. Mam młotek.
A ja miałem gdzieś ten...
Masz w ogóle kaptur. No! No! W ogóle mam bindy jakieś dziwne.
Miałem gdzieś te, do wsadzania... Te, te, te kamyczki w coś.
Jakie kamyczki? A, wiem, które kamyczki. A gdzie one były?
No ale nie działa.
One były w tym. A ja mam te kamyczki.
Dobra, kij z tym. Też mam, ale nie mam gdzie wsadzić.
Eee,
Jeszcze mam fragment mapy, teraz zauważyłem. Masz fragment mapy?
eee, nie.
Dodano punkt na mapie.
O.
Mamy mapę?
Ma, a gdzie masz ten fragment mapy?
Miałem w ekwipunku.
W przedmiotach?
Tak, tak.
Bo mam bursztyn ze skazą, ceramiczną urnę, czterdzieści bełtów, sześć wielkich piór. But podkuty żelazem. Ale ma mapy nie mam żadnej. Dobra.
Miałem fragment mapy i naniosło mi na jakąś mapę, tylko kurde ej.
Tam się brama zamknęła za nami. A mamy, patrz, teraz będzie chyba cutscenka. O. Mówiłem, że przyjdą! Mówiłem!
Kurde.
Patrz, drzwi. Tak duże drzwi.
Widzę. Taka wręcz brama.
Agandaur must be within. Then that is where we must go.
Darek, otwórz.
Darek. Panie Darku, my też prosimy. Jeb, umarł.
Nie!
I patrz, i drzwi się palą. A to są drewniane drzwi, się palą i nie spłoną.
The way is barred by a powerful magic ward.
Bez sensu.
Can you break the spell?
Perhaps, but it will take time and concentration.
No ale to jest bez sensu. O, idą.
To może kibel sobie przynieść.
You'd best get started. We will guard you while you work.
Ej! Bo tam jest balista. Chyba że to nie tu.
Zaraz z buta pociągną, tyle będzie.
Patrz, patrz jak ciągną w tą bramę.
We must protect the sons of
O, przyszli.
No skąd ja mogłem to wiedzieć po
Elrond from this attack.
Że co?
prostu, że będziemy ich musieli osłaniać.
No bo to są takie ciote trochę, nie?
Tu biją.
To jest zero oryginalności w tej grze.
Ale fajnie się ich napierdziela.
To jest przewidywalna siekanka.
No, a czego ty oczekujesz od siekanki? W której są tak, takie problemy z głosem.
O, brama się otworzyła.
O, przyszli. To pewnie z drugiej strony też... Nie, z drugiej jeszcze idą. Ej, bo my się nie możemy bić... Nie możemy bić jednego, bo tutaj oni się automatycznie fokusują na tamtych. I automatycznie do nich biegną i to jest smutne.
No to stańmy tu i ten. Tu bania.
Bumbania, bumbania.
Bania.
No, synek. Spektakularne rozczłonkowanie.
<laughs>
O. Nie wiem jakim...
Orki, orki są złe?
Tak.
Duże jakieś?
Nie, to były orki. No, poszli mi stąd!
A.
Poszli mi! Poszedł! Zabójstwo we współpracy. Ty też mi poszedł mi stąd.
<laughs>
No, mówię poszedł? On się powinien już... Ciekawe, czy ta tarcza ich też leczy, tych, e, nasze, te nasze dwa elfy.
Nie, to scripted bitches.
No, smutne. A to powinno ich też leczyć, bo w sumie są sojusznikami, czy coś w tym guście. Dalej żyjesz! To umrzyj teraz.
No oni idą na nich po prostu, no oni na nic nie patrzą.
No mówię. No. Trochę bez sensu, no ale... I nie można użyć orła, przynajmniej ja nie mogę.
No też nie mogę. A mogę.
Możesz? A ja nie mogę.
No, kurde, konam.
Gdzie jesteś?
No dobra, dziewczyna mnie podnosi. Już.
Dobra. Ja chyba jeszcze przeżyję przez jakiś czas. E, wezmę sobie szóstkę.
Już tam rozczłonkowałem.
No ja gościa ciągle napierdzielam z tych potężnych ataków, a teraz z tych mniej potężnych, ale równie mocnych i padł. Dobra. Długo jeszcze!
To zielone to jest życie czy czas?
To jest ich życie. Troll. O.
Który to?
Ten...
Kloców.
O, biegnie, biegnie troll. Dobra. O! Ej, orzeł się z nim napierdziela i ma problemy.
Wow.
No okej. Ej, to jest całkiem szybkie. A bo to jest...
Ej, ja już go widziałem kiedyś.
No bo już go chyba kiedyś biliśmy.
To...
Całkiem możliwe, że ten... No co to jest za... Bez sensu.
Can't do that yet.
To patrz, jakie to jest bez sensu. On po prostu do nich podbiegł i... I ma wyjebane.
Dobra, spokojnie, zaraz padnie.
No, domyśl...
Fajnie, że ma jakieś H P, nie? W ogóle.
O, padł.
Dobra, już.
A...
Ja bym podniósł teraz ten młotek.
On tu jeszcze przyjdzie trzech takich. O. Uciekają. Bo pewnie idzie coś takiego... O, masz wyższy level.
Tak.
O, koniec.
Nie, wyjdzie jakiś teraz zmutowany ogr.
Teraz mutaliski będą.
There. The ward has been removed.
Albo inne wojdy. Przecież taki Void teraz wylatuje. Mm.
To jest takie tamtejsze Skid Row, że po prostu przychodzą i koniec.
Tak, ale... Ale to...
Krakują.
Um.
Here we must separate for a time, my friends, for I cannot follow you within those narrow
Jezu.
Ten głos tak bardzo nie pasuje do tego ptaka.
halls.
Will you depart for your home, Beleram?
No, lady. It would be faithless of me to say farewell while friends' lives yet hang in the balance.
Taki gołąb przerośnięty trochę.
I will await your return. It may be that I can prevent reinforcements from following you into the tower.
I ma nieproporcjonalnie długie nogi. I takie opierzone.
We'd best hurry. The elves are getting ahead of us. May fortune favor you all.
Jaki but, tak...
Ten będzie tak stał. <laughs> Będziesz tu tak stał?
Czekaj, zepchnijmy go. Możemy z nim porozmawiać w ogóle.
May fortune favor you all.
Ja, będzie teraz...
No dobra, czekaj, skrypty.
No.
May fortune favor you all.
Nie, nie, nie można walić. W T F.
Oj, smutek. Ej, a mogę przyzwać? Czekaj. Nie.
O, patrz, teraz mogę.
Beleram nie może dostać się do wroga. Nie mogę go przyzwać.
I can't do that now.
Ej, czekaj jeszcze chwilę.
O.
Bo ja chcę. Bo w tym momencie...
Właśnie.
W pewnym momencie powiedział I cannot do that.
Ej, tu są skrzynki właśnie.
Gdzie?
Ej, ej, ej. Na dole.
O. W pewnym momencie powiedział I cannot do that. I się zastanawiałem, czy powiedział to mój krasnal, czy powiedział to... Yy, ten, orzeł. Bardziej logiczne by było, jeżeli powiedziałby to orzeł, ale... Z drugiej strony, kto wie.
<laughs> No faktycznie. <laughs>
Yy, no, akurat tak, wiesz. Patrz, patrz.
Co za gra.
Diagoras, chodź tu.
Idę.
Mówiłem, że się otworzy, nie? <laughs>
A, no.
Tak bardzo bez sensu.
Chamstwo, państwa.
Eee... Ej, dobra.
Jezu, baba mi blokuje przejście, no.
Ej, dobra. Bo ja myślę, że mamy dwadzieścia minut już nagrane. I sobie to teraz
To jest dobry moment tutaj. Jak on? Bele, Beleram stoi, patrzy.
beleram. Ej, ej, patrz, patrz. Patrz, jaką będę miał fajną fotę. <laughs>
<laughs>
<laughs> Jaką...
Jeszcze się by mógł zasikać.
<laughs> Jaką będę miał fotkę fajną. O. Chodź. Tak się, ale obróć się ładnie do kamery. Kamera jest tak bardziej w lewo. W, musiał, trochę się musisz w moją stronę obrócić.
Czasem zerkam.
O, o, tak ładnie. I to by było na tyle w tym odcinku. Ze mną był dzisiaj Diagoras.
No cześć.
Tamten babsztyl.
No hej.
I, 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 i gadający ptak. <laughs> Nie, on tak nie mówi.
Dobrze.
<laughs> Czekaj, czekaj.
<laughs>
May fortune favor you all.
No właśnie.
Niechaj wam szczęście sprzyja.
Tak. No i to na tyle. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Cześć.
Na razie.